Na ulicach Krakowa pojawiła się skandaliczna dezinformacja wymierzona w osiągnięcia naszego prezydenta Aleksandra Miszalskiego. Na ulice miasta wyjechały samochody ciągnące naczepy. A na tych naczepach umieszczono billboardy z informacjami, no, między innymi o zadłużeniu Krakowa. I to, co tam napisano, to jest po prostu nieprawda. Bo co oni napisali na tych naczepach? Oni tam napisali, że dług Krakowa na koniec bieżącego roku wyniesie siedem i pół miliarda złotych. A tyle to my mamy już właściwie teraz. Na koniec roku ma być koło ośmiu miliardów, może więcej, więc pomylono się o pięćset milionów złotych. O pięćset milionów złotych umniejszono finansowe sukcesy Aleksandra Miszalskiego. No skandal. Taka dezinformacja to naprawdę skandal. Tym większy i tym gorszy, że stoją za tym lokalne media. Ale to nie jedyny atak i nie jedyna dezinformacja wymierzona w naszego prezydenta. Bo do chóru krytyków dezinformujących w sprawie jego osiągnięć, tych osiągnięć związanych z finansami, dołączył też kto? Poseł Konfederacji Konrad Berkowicz.
Zobaczcie, jak to wygląda.
Ten dezinformuje w swoich mediach społecznościowych. On tam napisał, że Miszalski w tym roku musi pożyczyć siedemset milionów złotych, żeby spiąć budżet. A to też nie jest prawda. Miszalski nie musi pożyczyć siedmiuset milionów złotych. Miszalski musi w tym roku pożyczyć co najmniej miliard złotych. Pan Berkowicz dezinformuje, myląc się aż o trzysta milionów złotych. To także jest skandal, to także wygląda na motywowany politycznie atak na osiągnięcia Aleksandra Miszalskiego. Tym gorszy, że pan Berkowicz ma już przecież jedną sprawę z Olkiem Miszalskim. Już raz w mediach społecznościowych napisał nieprawdę, prezydent Miszalski pozwał go za to do sądu
A z posłem Berkowiczem? Najlepiej w sądzie.
i Berkowicz będzie pewnie musiał przeprosić, bo on tam napisał, że spółki hostelowe należą do Miszalskiego. A przecież to nie jest prawda, bo one już nie należą do Miszalskiego, bo one przed wyborami zostały przepisane na brata Miszalskiego. I Aleksander Miszalski aktualnie nie ma z nimi absolutnie nic wspólnego. Mało panu, panie Konradzie.